Cześć, z tej strony Arek ze sklepu Garłacz. Jesteśmy po targach w Katowicach, dlatego też mamy nowe produkty z firmy Greenplay, między innymi nastawy, zakwaszacze, witaminy, również zestawy lotowe oraz rozpłodowe. I w związku z tym właśnie mamy dla Was, drodzy hodowcy, z, ze względu na, na tą rozwijającą się współpracę z firmą Greenplay, e, promocję dla Was. Przy zakupie e, produktów za minimum trzysta złotych otrzymujecie COCCINHEXSA e, Mix e, gratis. Za minimum trzysta złotych robicie zakupy. Czy to będzie zestaw lotowy, rozpłodowy, czy jakieś produkty pojedyncze, tak, za minimum trzysta złotych otrzymujecie go gratis. Promocja dotyczy produktów firmy Greenplay. On działa na trichomonadozę, kokcydiozę oraz oczyszcza drogi oddechowe, więc produkt warty mi, około czterdziestu dziewięciu złotych, więc fajny gratis. Dodatkowo w ofercie mamy właśnie, tak jak wspomniałem, zestawy lotowe oraz rozpłodowe. Ilość jest e, ograniczona, jeśli chodzi o dodatkową promocję, z tego względu, że w zestawach lotowych w pierwszych kilku, kilku, kilkunastu sztukach znajduje się dodatkowo C V Mix, C V X Maraton. Jest to produkt o wartości stu pięćdziesięciu złotych. On właśnie znajduje się w pierwszych kilku, kilkunastu zestawach. Zestaw lotowy numer jeden, numer dwa. Więc tutaj można łącznie zdobyć za dwieście złotych gratisów. Myślę, że warto skorzystać. Także zachęcam do skorzystania z oferty na naszym sklepie stacjonarnym oraz internetowym. Sklep garlacz kropka p l. Dobry lot.